Witam wszystkich na przednówku. Jakim właściwie przednówku? Za paręnaście dni, czyli dwudziestego pierwszego marca, będzie pierwszy dzień wiosny. Przednówek to był taki okres, dawniej o tym się mówiło, ten okres między zakończeniem zimy a początkiem wiosny, kiedy w naszych spiżarniach było praktycznie pusto. Był to okres w tamtych czasach głodu, niedożywienia, jakieś tam anemie. Dzisiaj tego już nie ma. Mamy sklepy, markety pełne tego jedzenia, pełne witamin i, no i pełne słoików. Jak dobra spiżarnia. Ale nie o tym chciałam powiedzieć. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Słuchajcie, jestem w swojej dziupli i tutaj chciałabym porozmawiać z Wami o warzywach, właściwie soku warzywnym. Ostatnio modne są soki różnego gatunku, rodzaju, słodkie, mniej słodkie w naszych sklepach, marketach, słoiczkach, w pudełkach, w malutkich jakichś tam saszetkach. Bardzo dużo tego jest. A ja bym powiedziała, że chcę porozmawiać o sokach warzywnych, tych tak zwanych ze świeżych warzyw. Świeżych to <laughs> takich, które są też w markecie, bądź ktoś ma w piwnicy ze swojego ogródka. Ja to dlatego nazywam świeże, że, że są w miarę takie nie, nie pasteryzowane bądź chemicznie gdzieś tam zaprawione i zrobione so, soki do pudełek, tylko leżą na półce, surowa kapusta, burak, seler, marchew, brokuła. O takich warzywach chcę powiedzieć. O takim soku z takich warzyw. Słuchajcie, ten okres właśnie, który jest teraz, dość mocno, można bym powiedziała, dla niektórych osób jest okresem, no, gdzie się jest słabszym, ma, ma się słabszy organizm, prędzej można załapać jakąś infekcję, przeziębienie. I takie soki warzywne z tych właśnie świeżych warzyw są taką bombą witaminową na ten okres i warto je pić. A jakie? I teraz powiem tak. Ja piję praktycznie tak, w tym okresie właśnie wiosennym, praktycznie codziennie. Codziennie sobie przepuszczam przez, przez sokownik właśnie te warzywa.
Po to, żeby zrobić sobie sok i przez cały dzień sobie podpijam. Dzisiaj są te wirówki, sokowirówki, wyciskarki. No, ręce <laughs> nie musi się rąk brudzić. I w każdym bądź razie ja ten, ten sok warzywny wypijam. A z jakich warzyw? I teraz Wam zaraz pokażę. No to są moje warzywa, z których robię sok. Marchewka, tutaj mamy buraki, ziemniak, jabłko, seler i kapusta. To wszystko jest opłukane, ale nie obieram ze skórek. Buraczki na przykład robię właśnie tak, o, wrzucam, do, opłukane oczywiście, wrzucam już do, do sokownika i wyciskam sok. O właściwościach tych warzyw, które przed chwilą pokazałam, to każdy zna, ale tak, żeby przybliżyć, tak bliżej, to powiem, podeprę się ściągą, bo nie chcę tutaj mocno wymyślać. Słuchajcie, burak jest niskokaloryczny, posiada witaminę C, B jeden, cenny wapń, magnez i potas. Dla walczących z nadwagą lub mających zgagę obniża poziom cholesterolu. Seler. Kojący system nerwowy. Pięknie. Dobry na pracę nerek i serca. Ułatwia trawienie, obniża ciśnienie tętnicze. Marchew. Błonnik. Pomaga w trawieniu, potas jest, pomaga przy, ten potas pomaga pracy serca i mięśni. Witaminę ma A, C, B jeden, B dwa, B trzy, B sześć, K, wapń, fosfor, żelazo, magnez, kwas foliowy. Słuchajcie, zobaczcie, ile to jest, ile tego jest w tym, w tym małym warzywku. Biała kapusta. Biała kapusta usuwa toksyny z organizmu, jest naturalnym prio, prio, probiotykiem, wspiera pracę układu trawiennego, łagodzi stany zapalne. Ziemniak, witamina B jeden, B dwa, P, P, C, E oraz substancje przeciwzakrzepowe. Pomaga usuwać toksyny z organizmu, skóra ma zdrowszy wygląd i opóźnia proces starzenia. Popatrzcie. No nie umiałam tak wszystko powiedzieć i potrzebna mi była tutaj ściąga, którą sobie w tej chwili odkładam. I zobaczcie, ile witamin mają te nasze warzywa. Tak, z rozpędu to <laughs> nie umiałam powiedzieć, musiałam sobie ściągę napisać, ale człowiek już jest nauczony przez lata, że właśnie to warzywo trzeba zjeść to, czy tam jakieś zielone. Wracając do ziemniaka, to dodam jeszcze, że każdy ziemniak ma sk- skrobie. I teraz pytanie, przy tym, że są różne gatunki ziemniaków, Jaki wybrać? Słuchajcie, trudno y, sprawdzić to w marketach, ale jeżeli by się udało, przecinamy ziemniak na pół i te dwie połówki do siebie dotykamy. Jeżeli się tak, tak zwane kleją, to jest to bardzo dobry ziemniak, który posiada skrobi jak najwięcej. A ona jest między innymi potrzeba, potrzebna dla osób, które mają wrzody żołądka, jakieś nadżerki tam w przewodzie pokarmowym, ponieważ skrobia jakby ściółkuje te nadżerki, wysusza, pomaga wysuszyć. Oczywiście w dużej il-, trudno, żeby pić ten, ten sok z ziemniaka w dużej ilości. Nie, wystarczy jeden ziemniak, tam buraki i, no, wszystko po trochę. Po to, żeby sobie zrobić taką porcję właśnie soku warzywnego. Ja po-, dodaję jeszcze jabłko. No każdy zna też właściwości jabłka. Jednym słowem, trzeba dużo, dużo surówek jeść, czy tam pić sok z, właśnie z tych surówek. To mogą być brokuły, mogą być no nawet wyciśnięta cebula. Po prostu to, co się da wziąć, zmiksować, wycisnąć sok i wypić. Czy to jest dobre? Ja z tego korzystam, taką właśnie w tym, tym, tym okresie wiosennym. Nie powiem, pomaga to w jakiś sposób. Człowiek się czuje taki, taki, ja bym powiedziała, <clears throat> taki pełny, taki, taki rześki, taki, taki bardziej radosny. No to są baterie, to są takie baterie zamiast sztucznych jakichś tam tabletek, witamin, bądź no żeby nie chodzić do lekarza, żeby uchronić się przed przeziębieniami, katarami. Także zapraszam do korzystania y, i, i do korzystania, żeby robić sobie soki właśnie takie warzywne. Jeżeli ktoś to robi, no jestem ciekawa, czy to wykorzystujecie. Dajcie znać, napiszcie. Powiem, że z drugiej strony y, picie tego soku, picie tego soku też pomaga, człowiek jest taki sycący, nie chce się tak jeść. Pomaga utrzymać w ogóle y, tą tak zwaną wagę. Chudnie się, szczupleje się. <laughs> Oczywiście przede wszystkim to jest podstawa M Z, czyli nie za dużo zjadać w ogóle takiego żywienia tłustego, ale mimo wszystko on jest taki energetyczny. Ale jeszcze zapomniałam dodać, że jak taki sok z burakami wyciśniemy, to żeby odstawić z godziny, żeby postał, ponieważ buraki mają smak taki metaliczny i to może nie smakować komuś. Ale generalnie to wszystko jest bardzo, bardzo smaczne. Kochani, Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Łapka w górę, jeżeli się podobało. I ciekawa jestem, napiszcie, czy ktoś korzysta i, i robi takie domowe sobie soczki, czy raczej, raczej sobie kupuje. No z tym jeszcze różnie. Także zapraszam do następnego filmiku, a do Was mówię do zobaczenia i do usłyszenia. I łapka w górę, jeżeli się komuś podobało, proszę o subskrypcję. Komentarze mile widziane również. Do zobaczenia.